Wrócił przyjaciel lis, proszę państwa. Mam broń antylisową. Zobaczcie, ile piór. Wygryzł wszystko. Nie no, nie wygryzł, ale, ale zrobił. Zobaczcie, identyczna dziura. Na razie tak zostawiłem, tak na szybko, nie? Bo sekundy mnie nie było. Oczywiście będę robił porządek. Jedną dziurę tak zrobił, bo tutaj zasłoniłem, więc sobie poszedł i drugą ogarnął. Widać, to mu problemu nie sprawia. To ogrodzenie było kiedyś, zobaczcie, ile kury wygrzebały. To ogrodzenie było tak wkopane gdzieś pewnie. Kury wygrzebały przez lata. I tutaj co metr czy półtora złapałem betonem, nie? Żeby właśnie to nie było tak łatwe do wyrwania, ale już teraz jest tak odsłonięta siatka, że bez problemu i ziemia miękka, bo padało trochę, że on się podgrzebuje i wyrywa się, nauczył, że można. Więc to już nie jest dla niego żadna bariera dołem się przedostać. W każdym miejscu może tak zrobić praktycznie. E, więc no jest e, akcja tego typu, że w ogrodzeniu specjalnie zostawiłem jedną dziurę, ale jej nie użył. Nie głupi. E, wykopał dwie kolejne, nie? W tamtym e, starym ogrodzeniu e, za pasieką. No i oczywiście je zostawiam, nie? Bo jak ma, to mam nadzieję, że je użyję. E, no i co? Proszę Państwa, no i tutaj nie pozostaje mi nic innego, jak poświęcić czas. Mam siatkę leśną, więc można by było ją na dwa razy złożyć, wykosić wszystko w miarę możliwości, nisko i rozłożyć siatkę leśną, z dwa razy ją złożyć, żeby po prostu on nie mógł tak łatwo kopać w ziemi i ją złapać gdzieś na takiej wysokości, nie? Więc mu to, żeby tutaj się dostać, no kurczę, ale też szerokie oczko, nie? Nie mam siatki, a teraz no wydaj na taką, to tą też on kurde by rozszarpał, nie wiem. No taka jeszcze może by dała radę, nie? Położyć, no ale ona kosztuje chyba, nie wiem, teraz pewnie ze sto pięćdziesiąt złotych rolka dziesięć metrów, nie? To daj teraz z trzy stówy, żeby na ziemi to położyć. Słaba sytuacja. No ale jak wejdzie, no to ci wydusi parę tysięcy. To jeszcze słabsza sytuacja. Hmm. Będę myślał, no ale póki co nie wymyślę nic innego jak wykopać chrzan, bo się z rana właśnie zabrałem za to i tak się zorientowałem, bo przyszedłem kopać chrzan, patrzę, a trzy kury chodzą sobie przy siatce, nie?
I z drugiej strony właśnie za siatką, nie? I próbują się dostać z powrotem. I szczęście, że rano nie było lisa, bo by je wyhaczył. I tutaj rozwiązanie właśnie zagadki mogło być w ten sposób, bo to by wytłumaczało, dlaczego e, były po pierwszym, e, po pierwszym ataku były pióra tako jak tu, nie? W paru miejscach przy siatce. Mówię, to co on wyciągał żywe i je puszczał i łapał jest tutaj? Kurde, dziwna sytuacja, nie? No ale nie rozkminiałem tego dłużej. A teraz by wyglądało na to, że on zrobił tą dziurę, wszedł, kurnik był otwarty, nie? Ale on nie wszedł do kurnika, nic tam nie wydusił, nic nie wybrał, bo piór nie było żadnych, nie było śladu ataku. I na wybiegu tak samo nie było. Z, nie widziałem chyba. Chociaż może było coś, nie? To on może nad ranem, może jeszcze wszedł, dopiero później się wystraszył, ale nie wiem. Już nie pamiętam. W każdym bądź razie zostawił dziurę, przyszedł, może coś wziął z wybiegu, jakieś kości, cokolwiek, albo to było, bo to chyba też się zgrało z ubijaniem broilerów. Tak jak wczoraj ubijałem, mógł dużo krwi czuć. Tego mogło zwabić, nie? I wszedł, znalazł czy jakieś wnętrzności, czy coś, wyciągnął, dziurę zostawił i rano kury jako czwartej ruszyły, no to przy ogrodzeniu wiadomo chodzą. I się wydostały, i parę sztuk się wydostało, a on wrócił. I je wtedy zgarnął na tym właśnie w pasiece, nie? Yy, je wszystkie wyłapał, wydusił na miejscu. I wtedy je pochował. Nie? To mogło być tak, tak jak teraz, nie? Zostawił dziurę, poszedł, kury mi łaziły tutaj, a on mógł wrócić yy, później w ciągu dnia. Także no nie... Tutaj ja myślę, że no jedyna, jedyne co to, żeby go złapać, nie? Jak nie złapiesz, to to ciężko, nie? Bo jak tutaj zabezpieczę, to on sobie gdzieś znajdzie tam o wejście i gdzieś tutaj, a tam no to kurde karczuć teraz to wszystko zabezpieczaj. To jest praktycznie, jest to do wykonania, ale to jest kurde parę dni roboty, nie? I jeszcze kasa. Yy, także ja już unikam yy, jakichś budów, przebudów, bo też nie wiem czy, yy, znaczy czy, yy, nie wiem kiedy, ale no jak najszybciej mam nadzieję. E, no będę zbierał farmę. Trzeba składać i się przeprowadzić, proszę Państwa. E, szukać lepszego miejsca na ziemi. Jakieś siedlisko e, na zadupiu. Nie? Bo już tutaj zgiełk miasta, że, że, że nie widzę tutaj przyszłości, proszę Państwa. Dlatego nie ma sensu inwestować i się narobić jeszcze, jak to zaraz trzeba rozkładać będzie. Proszę Państwa, najwyżej kury jak szlak trafi, to zrezygnuję na jakiś czas. No i co, mamy zamówienie na chrzan. Ja jeszcze chrzanu w tym roku nie kopałem. Nie wiem, jak on wygląda.
Ale wygląda tak, zacnie. Tylko żeby go wykopać. Łom by się przydał chyba, twarda ziemia. Sami widzicie, glina, żeby tutaj nie padał, bo ona jest wilgotna. Żeby nie padał, to by ten lis kurde pazury stępił. By się nie podkopał tak łatwo. No ale jest jak jest. No nic, kopiemy, zobaczymy, ile się uda wykopać tego chrzanu. I Żaneta, żeby nie twoje wsparcie, za które kupiłem nowe cichobiegi, to by chrzanu teraz nie nakopał tobie. W podziękowaniu będziesz miała chrzan i miodek. Tak bym to widział. Zaraz wyślemy. Przedstawiam wam nowe arcydzieło farmerskie, proszę państwa. O? Chcesz być farmerem? To trzeba myśleć w dziesięciu wymiarach co najmniej. To jest dach szklarni. W moim świecie z dachu można robić ściany, proszę państwa. Trzeba mieć tylko łeb otwarty. O. I mamy w ten sposób coś takiego. Konstrukcja szkieletowa mająca za zadanie utrzymać stóg siana, proszę państwa. Dachu jeszcze nie rozkminiłem, to dopiero jak będzie stóg, coś się wymyśli. Mam tutaj jeszcze ściany pocięte. I te ściany chcę zrobić, żeby była kratownica większa, żeby to, to siano się trzymało, tak? I przy okazji usztywni jeszcze mi to. I przy drugiej okazji się nie będzie dziadostwo mi walało, tak? Lepiej niech tu stoi i leży. Także zobaczymy, co z tego wyniknie. Wieje, więc nie będę nagrywał zbytnio. Mam druta, na razie pod dostatkiem, mi się wydaje, że wystarczy na budowę. I, i będę to łączył teraz, tak? Już. Jutro Boże Ciało, więc chyba nie będę grabił trzydziestką. Może denerwować ludzi. Niektórych to ukaja dźwięk trzydziestki. Niektórych może wkurwić. Także się chyba wstrzymam. Pogoda, miejmy nadzieję, wytrzyma do piątku. W piątek może będę zbierał już, bo to szkoda siana, jeśli to złapie deszcz dwu, trzydniowy, to już będzie słabo.
A tak zebrać, przykryć i gitara. Witam, drodzy widzowie. Dziś manewry hardkorowe. Mamy piątek, jest dwudziesty imieniny Bochny i Florentyny i wszystkie dobre, wszystkim oglądającym, wspierającym i ogórki kiszącym. Będziemy kisić ogóry, proszę państwa. A co? Już mam gruntowe, także będziemy robić, ale najpierw manewry hardkorowe. Mm. Sytuacja jest ciężka na pierwszy rzut oka, ale na drugi rzut się chyba wszystko uda. <laughs> Proszę państwa, zgrabiarka, czy tam zgrabarka, zgrabarka, grabiarka, jak zwał, tak zwał. E, musimy zrobić szybko mechanizm. Mechanizm spuszczający, że tak powiem, który będzie spuszczał i, i podnosił. Nie? Nie odleci? O, fajnie tu się siedzi. Pojeździł. To może lejce zrobić do kierownicy i jeździć. <laughs> Z tyłu, kur, to już w ogóle. Już chorosz. Czekaj, jak to się podnosi. O, teraz chyba stoi, znaczy za mocno się opiera na tych. Na zębach. Czy podnieść nie idzie. Za wysoko. Się trochę opuści jeszcze. Podnośnikiem. Żeby nie połamać. To wszystko się gnie, kurde, jak to działało? Jakoś działało pod konikiem. Da się opuścić? O, troszeczkę, chyba wystarczy. O, i trzyma już. Hm. Ogólnie. Nie wiem, blokada jakaś się włączyła, czy co? <clears throat> O, tu się łamie. Tu trzeba spawać będzie. Już puszkę po piwie przyspawać. Nie? To już niebezpieczne, na to nie stawać lepiej. Dobra. Podniesiesz? O człowieku! A, bo to jak jedzie, to za to ten się zaczepia za koło i podnosi, nie? Temu tak ciężko. Dobra, to wysokość później będziemy myśleć. Najpierw trzeba właśnie obmyśleć. Linkę mam, która tutaj służyła już. Do tura podczepić. Taki poroniony pomysł trochę, no. Jak ja to wtedy robiłem? Jakoś się robiło. Chyba za to było złapane.
Będę grabił pięć godzin. O, złamany ząb. Opuści się? Czemu się nie opuszcza? Nie widzi mi się to. O. No musi się, się rozchodzić chyba. Się rozchodzić musi. Za co to złapać? Najlepiej. No chyba za to. Ale czy to pociągnie? Czy za to? Bo do góry podnosił. Ostro. Grubsza afera się szykuje. Poza kamerami powstał najnowszy projekt, proszę państwa. Ostatnio jak to robiłem, to tędy puściłem. Centralnie pod trzydziestką drut szedł i było zaczepione za to chyba. Jakoś działało, nie? A teraz jest zaczepione tu. Proszę państwa, to jest lepsze przełożenie. By się wydawało, że może szybciej podnosić. Tylko że bokiem idzie, ale to też w sumie dobrze, bo tam tarło mi o ten, nie? O pokrywę. <clears throat> O michę. Więc też nie chciałem, żeby to szlifowało, nie? No i tutaj było złe przejście, nie? Że zagięcie było prawie dziewięćdziesiąt stopni w tym, w rurze. Więc było ciężko. Tutaj mogłem dać w sumie. No tu oleju bym puścił, nie? By się ślizgało, ale zobaczymy, jak to będzie działało. W ten sposób. Nie wiem, czy tutaj nie spadnie, pewnie spadnie. O z tego, więc się zluzuje, ale to może wyżej wtedy pod... Ta, na pewno spadnie. O, nie zauważyłem. Ale to nie, to nie może. Bo jak spadnie, to to będzie tam się chyba opierało. O hamulec. Jakieś inne elementy. Podnieść podnośnik. To, to będzie się opierało. Jakby się dało jeszcze podnieść. O. No i co, proszę państwa? Jeszcze sukcesów dzisiejszych. Tak jak mówiłem, nie dotykaj, zostaw, samo się zepsuło, samo się naprawi.
E, no co, odpala na dotyk, nie? Rozrusznik się naprawił. O, bez użycia śrubokręta. Zobacz. Dobra. Podnośnik najpierw. O, w sam raz. Tutaj złapać. Tak trzeba złapać, żeby dociskało. To wiecie, to musi być luz, bo to będzie się skręcało, nie? O. Lepiej nie było. Sprawdźmy, czy to działa. Czy nie połamało zaraz. Hm. Szyby umyć. Ciężko ma, ale idzie. Żeby nie przedobrzyć, bo się złamie. Trzeba jechać, grabić chyba. Zobaczymy, jak długo to pojeździ. Zanim się zepsuje. Idę się napiję na drogę. Żeby na trzeźwo nie jechać. <laughs> Kurwa. <clears throat> O, tutaj zaplątane elegancko. Złapane po bożemu. Profeska. Żeby tego nie przeciął. Belki. Działa to jeszcze?
Piaskiem. Błotem umyjemy. O. Działa jak natura chciała.